And every hand shall be huge and black.
A oczy czerwone krwią istot żyjących, a cały Babilon uniesiony przez trzygłowego węża.
The whore of Babylon shall ride forth on a three-headed serpent, and through
I miecz o 9 ostrzach.
rubbing the pots.
Nie dwóch, nie pięciu, nie, ale 9. Nie dwóch, nie pięciu, nie siedmiu, o 9 ostrzach, który wzniesie się przeciwko grzesznikom takim jak ty tam.
The horn shall be on the head with which he will
Through Hebediah his servant, there shall in
W owym czasie dadzą się słyszeć pogłoski, iż rzeczy poczęły się gubić. Powstanie niepewność co do tego, gdzie te rzeczy naprawdę się znajdują i nikt nie będzie wiedział, gdzie są te małe przedmioty z ostrym zakończeniem, do których są przystawki.
with a sort of raffia work base that has an attachment. At this time,
W tym czasie przyjaciel nie będzie wiedział, gdzie znajduje się młotek przyjaciela, a dzieci nie będą wiedziały, gdzie znajdują się rzeczy ich ojców, które tamci położyli na swoje miejsce poprzedniego wieczora, mniej więcej koło 8.
the young shall not their fathers, that their
Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto witam Ciebie i siebie w nowym czasie świata.
Data 21 grudnia 2020 roku, czyli dzisiaj, oznacza nowy początek.
W Polsce do wielkiej koniunkcji ma dojść dopiero wieczorem, coś 19:20, coś takiego.
Możemy wziąć pod uwagę, nie kierować się, ale wziąć pod uwagę tą wielką koniunkcję Saturna i Jowisza. Bo to jest Saturn i Jowisz.
Przy każdym resecie, tak zwanym resecie, nasze życie, czy rzeczywistość, czy nasze poczucie na chwilę się pogarsza.
Ten świat żył wartościami pułapki, żył zamknięty w tył, żył w pewnych lupach i to się zmienia. Nowy czas to resetuje. I teraz uwaga, wyjaśniam słowo reset i reset energetyczny.
Podobno również zmienia się biegunowość Ziemi. I to jest bardzo ciekawe. Naczytałam się tych materiałów sporo w anglojęzycznym internecie.
Zmienia się pole magnetyczne Ziemi, następuje przebiegunowanie. To jest to, co ludzie mówili wiele lat temu, ale to następuje teraz.
Witam w kolejnych perełkach. 21 grudnia, wielki reset. Data, która według świata ezoterycznego miała być początkiem nowego. Wcześniej mieliśmy grudzień roku 2012.
Data, od której świat miał ulec nagłemu przeobrażeniu. Wówczas również ezoterycy tłumnie wynurzyli się na swoich kanałach, zapewniając wszystkich, którzy nie mieli ochoty nad sobą pracować, że oto tym bardziej nie będą musieli nad sobą pracować, bo przecież manna zacznie spływać sama nam z nieba. Wiadomo, że jak coś się nie wydarza, to datę trzeba przesunąć do przodu, datę tego proroctwa. Podobnie jak z datami końców świata, których mieliśmy już chyba setki. I tak z okazji nowej daty, od której manna miała zacząć spływać nam z nieba, ezoterycy przygotowali nam szereg niespodzianek, takich jak masowe grupowe medytacje. I w ten sposób wracamy ponownie na kanał Klaudii Pingot, która z okazji 21 grudnia przygotowała nam wieczór medytacji. W ostatnim swoim materiale mówiłem o tym, w jaki sposób czakry ułatwiają innym dostęp do nas, umożliwiają manipulowanie naszą energetyką, myślami i emocjami. Ezoterycy wykorzystują ten fakt do programowania swoich odbiorców, na przykład na czczenie ich, czyli ezoteryków, niczym bóstwa, czyniąc ze swoich odbiorców bezwolne roboty, pozbawione zadawania pytań, czy też szukania własnych rozwiązań, a jedynie przyklaskujące niczym dwuletnie dzieci w rączki dzieci, którym właśnie rodzic pokazał zabawkę. I tak na samym początku tej transmisji na żywo, której zdaję recenzję, Klaudia wpada w zachwyt nad taką właśnie postawą swoich odbiorców, swoich słuchaczy, sugerując im, że takie właśnie zachowanie świadczy o ich ponadprzeciętnym uduchowieniu, a nie zaś na przykład o lobotomii energetycznej, która właśnie im się przydarzyła po tym, jak Oddali dostęp do samych siebie w rytuałach manipulujących czakrami.
Poczujmy nawzajem swoje wibracje i poprzez skumulowaną energię grupową, poprzez te piękne komentarze, które się wyświetlają, poprzez wszystkie emotikony, serduszka, uśmiechy, poczujmy tą magiczną atmosferę quantum, podróżników quantum, którzy są tu z tobą, są dla ciebie, a ty jesteś dla nas i dla siebie, ponieważ ja jestem, bo ty jesteś. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja już 5 minut wcześniej oglądałam wszystkie te komentarze, które lecą jak lawina, akurat na YouTubie, na Facebooku nie ma takiej możliwości. Widziałam tam różne piękne słowa, wyznania, propozycje matrymonialne. No, dzieje się.
W rzeczywistości objawami, które świadczą o tym, że w swojej pracy nad sobą posuwamy się do przodu, są oczywiście nie serduszka, emotikony czy propozycje matrymonialne, które składamy w stronę naszego bóstwa, a stany pokochania, wybaczenia, współodczuwania, współtworzenia, stan harmonii, ciszy energetycznej, który w sobie odczuwamy. Jednak osoba, która tych stanów nie doświadcza, bo na przykład woli żyć swoim chcieństwem zaistnienia, osoba, która nie dąży, aby inni tych stanów doświadczali, choć może gdzieś tam o nich mówić, nie będzie specjalnie dążyć do tego, aby uświadamiać ich, że to właśnie one są objawami budzącej się świadomości, tym, do czego powinni dążyć, a będzie ona usprawiedliwiać panujący i uzasadniać panujący w tych ludziach chaos, sugerując, że to właśnie on jest oznaką budzącej się w nich świadomości, nie zaś na przykład oznaką tego, że dali wcześniej grzebać komuś w swojej energetyce. Układy planet, koniunkcje, każdy pretekst jest dobry, aby odwrócić uwagę od pewnych zagrożeń i prawdziwych przyczyn chaosu energetycznego, który panuje u tych ludzi, którzy będą słuchać ezoteryków.
Być może część z Was, ręka do góry, ja ostatnio na live'ie na moim quantum zapytałam od 0 do 10, w jak dużym chaosie się czujecie, jak dużo zmian czujecie. I większość osób powiedziała, że od 0 do 10 to tak co najmniej 7. Być może tak jest, że przez zmiany na świecie, przez układy planet, przez to, co się dzieje w gospodarce, przez kryzysy, faktycznie odczuwamy rozdrażnienie. Być może wiele osób wręcz zaczyna odczuwać wypalenie zawodowe, być może nudę, być może frustrację, być może depresję. Nagle przyszła do nas zmiana, która przyszła nieproszona, która dla wielu osób jest ogromnym problemem. Natomiast dlatego mówię o wielkim resecie i chciałabym, żebyśmy wykorzystali wszyscy ten moment, ponieważ każdy chaos, i to nie jedna osoba mówi, mówią o tym fizycy, mówią o tym psycholodzy, mówią o tym astrofizycy, każdy chaos prowadzi do porządku.
Zagrożenia takie jak na przykład programowanie Klaudii, czy też proponowane przez nią grupowe medytacje, w które wciąga ludzi. I choć my mamy na szczęście narzędzia, dzięki którym ten niszczący wpływ ezoteryków potrafi znacząco osłabnąć, to wciąż pozostaje problem mieszania się energii między wszystkimi, którzy biorą udział w takich medytacjach. Aby zapanować nad tym, aby poczyścić wszystkich ludzi i zapanować nad tym chaosem energetycznym, który w nich występuje, wyciągnąć ich ponad pewne niskowibracyjne wymiary energetyczne, potrzebna jest osoba czysta duchowo, o naprawdę niezłej mocy energetycznej czy też duchowej. I nie myślę tutaj oczywiście w żadnym razie o sobie. Ja taką osobą nie jestem, ale również Klaudia taką osobą nie jest. Stwarza ona natomiast wrażenie czegoś wręcz przeciwnego.
Sugeruje ona, że medytacje grupowe, tak jak powiedziała właśnie w czasie tej transmisji na żywo, powiedziała, że medytacje grupowe są w pełni bezpieczne. Po prostu jeżeli ktoś nie osiągnie pewnego pułapu wibracyjnego, to zwyczajnie nie skorzysta z dobrodziejstw tego, jakie te medytacje za sobą niosą. Natomiast unika ona problem zagrożeń, które te medytacje niosą, mówiąc, że tych zagrożeń nie ma. Tymczasem, przykładowo, jeżeli wejdziemy do brudnej wody, ileś osób do tej odwrotnie. Jeżeli my z pewnymi brudami wejdziemy do wody i na przykład setki osób również do tej wody wejdą, to oczywiście te brudy zaczynają się mieszać. Podobnie jest z wejściem w pewną wspólną przestrzeń energetyczną, do czego przecież dochodzi w czasie grupowych medytacji. Wszelkie brudy energetyczne, choroby energetyczne, nie mówiąc już rzeczy takie jak opętania, nawiedzenia, otwierając się na to, bezrefleksyjnie otwierając swoją energetykę, jesteśmy niemal bezbronni na wejście tych energii w naszą energetykę. Jedynie osoba, która jest naprawdę silna energetycznie, w pełnej harmonii, jest na to w dużym stopniu odporna. Jednak ile osób takich jest biorących udział w medytacjach Klaudii, w momencie, kiedy przecież ona sama otwarcie mówi, że zadała pytanie osobom, które biorą udział w tych medytacjach, jak się ostatnio czują. I osoby te jako średnia podały, że przynajmniej 7 na 10 w skali czują w sobie chaos energetyczny.
Oczywiście wchodząc we wspólną przestrzeń z takim chaosem, który je wypełnia, nawet osoby, które jako tako się energetycznie trzymają, wchodząc z innymi w taką medytację, prędzej czy później zaczną ten chaos w sobie odczuwać. Jako że energie, które tworzą to wspólne pole energetyczne, zaczną ich przenikać. Klaudia jakoś jednak ten fakt zręcznie pomija, albo nie ma o tym pojęcia, o pewnych prawach energetycznych, albo jest też jej to na rękę dla jej korzyści, dla jej zysków, aby ten fakt pominąć, czy też mu zaprzeczyć.
Skup uwagę na rozszerzającej się i kurczącej się kuli światła. Jeśli masz ochotę, zamknij oczy i oddychaj rytmicznie i miarowo, pamiętając, że z tobą oddycha kilkanaście tysięcy osób. 20 tysięcy, ponad 20 tysięcy osób bierze z tobą wdech i robi z tobą wydech.
Tym, co można zauważyć w czasie tych medytacji, czy też pseudomedytacji, raczej bym powiedział, jest narzucanie przez Klaudię Pingot własnych projekcji. Osoba, która faktycznie ma umiejętność wprowadzania ludzi w wyższe wymiary, otwiera dla nich kanał. Jednak wchodząc w ten kanał, każdy po uprzednim nauczeniu się na jakimś tam poziomie jasnowidzenia, bo osoba, która potrafi kanał dla innych otworzyć, potrafi również ich tego widzenia nauczyć. Więc każda poszczególna osoba wchodząca w taką medytację czy modlitwę będzie mogła podążać własnymi ścieżkami, własnymi scenami, które będą jej się ukazywać. I mimo że gdzieś tam będzie uczestniczyła we wspólnym wątku, we wspólnych jakby wydarzeniach, które w tych przestrzeniach energetycznych się odbywają, to jednak jej sceny, jej odczucia będą mogły być własne i indywidualne. Niczego takiego jednak nie ma w medytacjach Klaudii Pingot, a jest jedynie narzucanie własnych projekcji.
Przyjmij moje słowa tak, jakbyś miała poczuć to w środku. Jeśli masz ochotę, możesz zamknąć oczy i zacząć sobie wyobrażać, wizualizować światło, które biegnie przez środek Twojego ciała. Światło, które biegnie ze środka ziemi, wspiera Ciebie, oświetla Cię i niczym magiczna struna przebiega przez środek Twojego ciała, harmonizując wszystko, co się w Tobie dzieje, harmonizując wszystkie centra energetyczne.
W momencie, kiedy my podążamy nie kanałem duchowym w kierunku własnych scen, natomiast podążamy w kierunku czyichś projekcji, dajemy tej osobie pełne wejście w naszą energetykę. I to, co w tej osobie jest, czy to wszelkie, no nie wiem, wszelkie podłączenia, wszelkie klątwy, nawiedzenia, opętania, otwierając przejście między nami a tą osobą, otwieramy się na wszelkie zagrożenia energetyczne, wszelkie brudy, które w tej osobie są. I obojętnie, czy ta osoba będzie mówiła nam, że właśnie oto widzimy muminki, anioły, gwiazdy, czy to, że wszechświat się do nas uśmiecha. Nie będzie to miało, słowa te nie będą miały żadnego znaczenia. Jedyne znaczenie dla nas będzie miało to, czym ta osoba z nami się wymienia, czy też posyła w naszym kierunku. Jeżeli taki człowiek będzie miał ochotę na przeprogramowanie nas, pogrzebanie w naszych czakrach, bo przecież ezoterycy tak bardzo promują istnienie czakr, ich zasadność.
To wszystko to, co ta osoba ma ochotę, żeby w nas weszło, wejdzie w nas. Dlatego, że my przecież właśnie otworzyliśmy drzwi do naszego domu i mówimy zapraszam. Jeżeli wchodzimy w taką medytację bezrefleksyjnie, nie poddając się żadnej ochronie przynajmniej własnego opiekuna, naszej wyższej cząstki, zwał jak zwał, Boga, to otwieramy na oścież drzwi do naszego domu i zapraszamy wszystko, co ta osoba ma dla nas do zaoferowania. A skąd mamy taką stuprocentową pewność, że właśnie mamy do czynienia z idealnym duchowo Jezusem, Buddą czy kimkolwiek osobą nieskazitelnie czystą duchowo? Czy być może myśl o tym, że tak właśnie jest, została nam przyprogramowana? No nic, to by było chyba na tyle. Nie będę wiele przedłużał, chciałem zrobić tylko krótką recenzję. Zapraszam Was jeszcze do zajrzenia na mój kanał, tam gdzie mam filmy polecane. Tam znajdziecie wszystko, co potrzebne, wszelkie techniki energetyczne potrzebne do tego, aby oczyścić swoją energetykę, pozmieniać wszystko tak, aby nie dać sobą więcej manipulować. Wspólnie budzimy świadomość. Ja też. Także do następnego, do zobaczenia w kolejnych perełkach.
Grawitacja przypomina ci o miejscu, gdzie przynależysz, a gwiazdy wskazują kierunek, skąd pochodzisz. Daj sobie chwilę, by stworzyć połączenie ze sobą i swoją wewnętrzną energią. Usiądź wygodnie i połącz się ze swoim oddechem. Czując powietrze przepływające przez nozdrza, zauważ, jak napełniasz się spokojem i odpuszczasz to, co ci nie służy. Niech oddech i wdzięczność cię prowadzą. Wsłuchaj się w dźwięki, które do ciebie płyną.
Pewien człowiek miał dwóch służących. Jak się nazywali? Co? Jak mieli na imię? Nie wiem.
And he gave them some talents.
I dał im parę talentów. Jak to nie wiesz? Bo to nie ma znaczenia. On nie wie, o czym mówi. No dobra, nazywali się Simon i Adrian. A mówiłeś, że nie wiesz, a teraz wiesz, bo to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że było dwóch służących. On to zmyśla wszystko na poczekaniu. Wcale nie. I dał im... Zaraz, może ich było trzech? Tak, było trzech.
There were stewards, really.
I tylko im było dane. I im będzie dane.
For they shall inhibit their girth. And to them only,
Tylko im będzie dane. Tylko im
shall be
będzie dane. Co? Co im będzie dane? Nic, nic. Jak to miałeś coś powiedzieć? Nie, skąd? Nigdy w życiu. Jak to? Zacząłeś? Nie, już skończyłem. Ej, nie odchodź, póki nie skończysz. Poczekaj. Powiedz nam, na czym polega ta tajemnica. Na czym polega tajemnica wiecznego życia?
Is it the secret of eternal life?
Nie. No co z tym wiecznym życiem? Dajcie mi spokój. Gdybym wiedział, na czym polega tajemnica wiecznego życia, na pewno bym tego nie powiedział. Tylko mnie. Odwal się.
Is that his gourd?
Czy to jego tykwa? Tak, wytargowałem ją od niego. To jest jego tykwa.
It is.
To jego tykwa.
We will carry.
Będziemy nieśli ją dla ciebie, panie.
Master?
A nie. On zniknął. Został wzięty żywcem do nieba. Został wzięty do nieba.